Ustalmy najpierw jedną rzecz. Nie, nie będzie kolejnej komedii na miarę Misji Kleopatry. Misja Kleopatra to film, który powstał tylko raz dwadzieścia lat temu. Od tego czasu wiele się zmieniło. Cała obsada zdążyła się zestarzeć i już nie powrócą do swoich klasycznych ról. Gérard Depardieu i Christian Clavier mają już ponad siedemdziesiąt lat. Monica Bellucci niedługo będzie miała sześćdziesiąt lat. Grający Panoramixa Claude Rich zmarł w dwa tysiące siedemnastym roku, mając osiemdziesiąt osiem lat. Ale co najważniejsze, nie żyje Joanna Wizmur, legendarna reżyserka najlepszych polskich dubbingów, bez której polski dubbing już nigdy nie był taki sam. Zresztą nie zastanawialiście się, jak to jest, że od czasu Misji Kleopatry były jeszcze dwa filmy aktorskie z Asterixem i jakoś nadal wspominamy prawie tylko Misję Kleopatrę? Ostatni z nich, w służbie jej królewskiej mości, nie zwrócił się nawet finansowo i pogrzebał serię na jedenaście lat. I powiedziałbym, że jak na razie wyniki finansowe Asterix i Obelix Imperium Smoka też są trochę alarmujące. Teoretycznie nadal jest szansa, że za parę tygodni jakoś zrównają się z budżetem, ale wydaje się to mało prawdopodobne. Fabuła osadzona jest przed naszą erą. Dwaj kultowi galowie z komiksów, Asterix i Obelix, na prośbę chińskiej księżniczki wyruszają na Daleki Wschód, aby pomóc uratować cesarzową jednego z królestw. Jakby ktoś nie wiedział, Galowie ci pochodzą z jedynej wioski, której Rzymianie nie są w stanie podbić, ponieważ mieszkańcy mają magiczny napój, który daje im siłę Supermana, ale mogą używać go tylko do bronienia się. Tymczasem władca Rzymu Juliusz Cezar odkrywa, że jest zdradzany przez swoją kochankę i królowę Egiptu Kleopatrę. Kleopatra mieszka razem z nim w Rzymie, co historycznie zdarzyło się najwcześniej czterdzieści sześć lat przed naszą erą, więc możemy wyliczyć, że Cezarowi zostały najwyżej dwa lata życia. Ale to ciekawostka, to nie ma nic wspólnego z filmem. W filmie zakompleksiony Cezar postanawia wyruszyć ze swoją armią przez Persję i Indię, bez podbijania tych terenów, aż do Chin, które zamierza podbić, aby zaimponować kochance. Nie będziemy się tutaj skupiać na poprawności historycznej, bo nie o to tutaj chodzi, ale powiem tyle, że jeżeli taka losowa podróż Rzymu na wschód i podbój Chin byłyby możliwe, to historie o Wielkiej Lechii wydają się nagle całkiem prawdopodobne. Może to powinien być temat kolejnego filmu? Asterix i Obelix Imperium Smoka to przede wszystkim komedia, a komedie wyjątkowo zależą w znacznej mierze od gustu. Na pewno kogoś ten film rozbawił. Mnie niekoniecznie. Reszta widowni też zaśmiała się tak naprawdę kilka razy w czasie całego seansu. Były to głównie momenty, kiedy padały żarty dekonstruujące i grające na oczekiwaniach widza, na przykład ten jeden związany ze stereotypem starego mistrza. Może twórcy powinni skupić się na tego typu humorze? Reszta... no nie wiem. Być może kogoś rozbawi to, że jak Cezar jest smutny, to nagle film zaczyna parodiować francuski teledysk. Albo to, że Gołąb w pewnym momencie zrobił kupę na człowieka. Albo to, że ktoś cytuje czołówkę polskiej telenoweli jako chińskie powiedzenie. Albo to, że w pewnym momencie postacie zaczynają śmiać się z wąsów Asterixa. Naprawdę, co tam się wydarzyło? Asterix zawsze miał długie, puszyste wąsiska, a tutaj zrobili mu małe przystrzyżone wąsiki i jeszcze się z nich śmieją. Czy zrobili mu celowo złe wąsy, bo tak bardzo zależało im na tym kiepskim żarcie? Czy też charakteryzacja nawaliła i musieli to jakoś ograć? Głównym dowcipem jest tutaj jednak to, że wszyscy dorośli ludzie zachowują się jak dzieci. Niby zawsze taka była konwencja filmów z tej serii, ale tutaj wydaje się jakby podkręcona do przesady. Mam wrażenie, że do tej pory to była cecha przede wszystkim Obelixa, a teraz Obelix zachowuje się jak nierozgarnięte dziecko, Asterix zachowuje się jak zakompleksione dziecko, Cezar zachowuje się jak rozpieszczone dziecko, Kleopatra zachowuje się jak rozwydrzona, irytująca bachorzyca. I to kolejna rzecz, którą często próbuje się rozbawić widza. Irytujący słowotok. Kleopatra ma swój irytujący słowotok przerywany irytującym śmiechem. To zupełnie inna postać niż władcza i pełna gracji wersja Moniki Bellucci. A jakby tego było mało, Cezar zabiera w podróż swojego biografa, Biopiksa, który jest przy okazji jego fanboyem i mówcą motywacyjnym i ma swoje irytujące, piskliwe słowotoki, w czasie których tylko zadawałem sobie pytanie, dlaczego miałoby mi się to podobać? Gdzie śmieszne? Żaden z tych słowotoków nie jest słowotokiem na miarę monologu Skryby. Problem też w tym, że czasem trudno powiedzieć, co tutaj w ogóle miało być dowcipem, a co nie. Ten film, co ciekawe, ma swoje wątki poboczne. Na przykład Asterix postanawia prowadzić bardziej zdrowy tryb życia, więc zaczyna jeść więcej warzyw. Zaczyna też nagle wstydzić się tego, że potrzebuje magicznego wywaru, aby być silnym i zakochuje się w chińskiej księżniczce. Żarty nasuwają się same, prawda? Może na przykład Asterix od czasu do czasu powie: ja nie potrzebuję magicznego wywaru, zaraz wracam. Po czym gdzieś idzie, wraca i Obelix mówi: piłeś wywar. A Asterix odpowiada: wcale nie piłem. No. Nie jest to śmieszny wątek, ale nie jest też traktowany poważnie, więc nie jest angażujący, więc zastanawiam się, po co w ogóle tu jest. Czy ktokolwiek wyjdzie z kina myśląc sobie, to było śmieszne, jak Asterix powiedział, że przydałoby się jeść więcej warzyw. Albo poruszyło mnie to, jak Asterix chciał uderzyć Rzymianina bez napoju, ale nie dał rady. Wygląda mi to, jakby to był tylko zapychacz, bo scenarzysta miał płacone za długość, a nie za jakość.
Najbardziej intrygująca jest dla mnie jednak postać Karioki. To tancerka, która w jednej ze scen przychodzi do Cezara i mówi mu, że nie czuje się komfortowo z tym, że musi chodzić w tak krótkiej spódniczce, a w ogóle to niesprawiedliwe, że w starożytnym Rzymie kobiety nie mogą odgrywać znaczących ról w społeczeństwie. Więc Cezar i inni mężczyźni się z niej śmieją, tak po prostu, nawet bez rzucania jakichś zabawnych tekstów w jej stronę, po prostu się śmieją, na co ona mówi, no tak. I koniec sceny. Po co ta scena była w tym filmie? Szczególnie mnie to intryguje, dlatego że Karioka ma nawet własny plakat promujący film, jakby miała być ważną postacią. Czy ona miała jakiś rozbudowany wątek, tylko montażysta zgubił plik z nagraniami? Rozumiem, że taki długowiecznik ma swój plakat, choć nie pamiętam nawet, czy cokolwiek mówił w tym filmie, bo to przynajmniej postać dobrze znana z komiksów, ale Karioka to oryginalna postać, która ma tylko jedną scenę bez dowcipu i wydrukowali jej własny plakat promocyjny. O co tu chodzi? Jakby zapychaczy było mało w tym filmie, to jeszcze mamy tutaj multum wątków miłosnych.
Trochę za dużo tych zadłużonych jak na jedną przygodę.
Pamiętacie tę jedną scenę w misji Kleopatra, kiedy Asterix widzi kobietę i w tle słyszymy muzykę Umberto Tocciego? A potem są może dwie czy trzy sceny temu poświęcone? Taki mały, sympatyczny, niewinny wątek poboczny. Tutaj zostało to pomnożone przez czterdzieści. No więc Cezar kocha Kleopatrę, ale ona kocha greckiego atletę. Asterix kocha chińską księżniczkę, którą kocha też fenicki kupiec przebrany za Gala, a i na tym się nie kończy. Inny fenicki kupiec przebrany za Gala kocha chińską cesarzową, w której podkochuje się też wódz Asparonix, który jest mężem swojej żony. A Obelix kocha Falbalę, ale ona nie kocha jego, a może jednak kocha. Ale on w międzyczasie zakochał się w kobiecie ochraniającej księżniczkę. I to w sumie jest jedyny wątek miłosny, który jest nawet uroczy. To ma sens, że dwie na swój sposób silne postacie mają się ku sobie i to, jak bardzo dziwne jest to dopasowanie, sprawia, że to nawet zabawne i ciekawe. A także to, że to są dwa archetypy postaci, które zazwyczaj nie mają wątków romantycznych. Muszę też przyznać, że aktorka grająca ochroniarza księżniczki jest bardzo dobra. Ma wiele momentów, kiedy robi coś zabawnego, będąc przy tym twarda i utrzymując poważną minę. Lubię ją, więc rzućmy nawet imieniem aktorki. Liana Chi. Ale poza tym ten film to taka trochę przepełniona łódka miłosna i to niezbyt śmieszna. Ale przynajmniej dzięki temu jest to względnie akceptowalny film walentynkowy. A że walentynki już za nami, to... ups. Najzabawniejszym żartem w tym filmie dla mnie było to, że jeden z Chińczyków nazywa się Tensing Queen.
W film został zaangażowany też Zlatan Ibrahimovic i to była wielka rzecz w materiałach promocyjnych. Tak wielka, że można się było spodziewać po nim znacznie większego występu niż miał. Ale niestety Zlatan w tym filmie to nawet nie jest postać, tylko element potrzebny do zrobienia dwóch żartów. Ale są to nawet śmieszne żarty, tylko trzeba najpierw wiedzieć, kim jest Zlatan Ibrahimovic. Chociaż wystarczy wiedzieć tyle, że jest to czterdziestojednoletni szwedzki piłkarz, który lubi memować z tego, że jest Bogiem
As Zlatan, um, or Ibra, or I forget which one you used, but a different.
You can call me God, don't worry.
<laughs> Exactly.
i mówić o sobie w trzeciej osobie. Hmm? Hmm? Może dzięki temu ktoś teraz załapie dowcipy, których normalnie by nie załapał, więc nie ma za co. A tak na marginesie zastanawia mnie tytuł filmu. Oryginalny tytuł to Asterix i Obelix Imperium Środka, bo wiecie, Chiny od zawsze były nazywane państwem środka, więc czemu polski tłumacz nazwał go Asterix i Obelix Imperium Smoka? Czy nie zrozumiał, o co chodzi z tym środkiem, ale za to kojarzył Chiny ze smokiem? Czy może bał się, że Polacy będą myśleli, że w tytule filmu to chodzi o nich, bo Polska jest w Europie Środkowej? Wielka Lechia. Co jeszcze można powiedzieć o tym filmie? Nowi aktorzy są dla mnie wszystko jedno. Pod tą warstwą charakteryzacji i tak nie jestem w stanie powiedzieć, kto lepiej pasuje do roli Obelixa, a tak długo jak głos pod niego podkłada Wiktor Zborowski, to jak dla mnie wszystko jest w porządku. Charakteryzacja ogólnie jest niedorzeczna, nie wygląda prawdziwie, Rzymianie noszą zbroje z plastiku, ale wiem, że nie o to chodzi. Mają wyglądać po prostu jak swoje odpowiedniki z komiksu i tak też wyglądają, więc się nie czepiam. Cezara gra Vincent Cassel i to śmieszne, że ten aktor gra Cezara, bo ten aktor ma Cezara. Ta seria filmowa ma długą historię obsadzania laureatów Cezara w roli Cezara. Nie wiem, czy jest to fakt powszechnie znany. Makłowicz jest dobrym narratorem? Powinien częściej zajmować się byciem narratorem? Mam nadzieję, że czyta jakieś audiobooki. Audiobook Makłowicz. O, czyta, bardzo dobrze. Ale na pewno wielu ludzi ucieszy się, że w ogóle może jeszcze raz zobaczyć swoje ulubione postacie w swojej ulubionej serii. Na pewno komuś spodoba się ta lekka, abstrakcyjna przygoda z losowym humorem. Wydaje mi się, że przede wszystkim dzieciom, ale pewnie przemówi też do wewnętrznego dziecka niejednego z dorosłych fanów. Osobiście czuję, że za parę miesięcy nawet nie będę już pamiętać osiemdziesiąt procent tego filmu. Na razie wyniki finansowe i recenzje nie są zbyt przychylne dla tej produkcji. Wystarczy nawet spojrzeć na miniaturki francuskich kanałów o filmach. Uff. Ale poczekałbym jeszcze na więcej przed ostatecznym werdyktem. Jeśli jednak obecna tendencja się utrzyma, to ten film tylko pogrzebie aktorskiego Asterixa na co najmniej kolejne dziesięć lat.
Jak to jest być skrybą? Dobrze? A wie pan, moim zdaniem dobrze.
Eee, Gugu Gaga.